Chciałbym, żebyśmy tutaj w tym podcaście też powiedzieli, w jaki prawidłowy sposób morsować, ponieważ też jest dużo różnych opinii, sposobów, każdy mówi co innego, więc ja tutaj wypunktuję, będę zadawał po pytaniu i będziesz mówił, w jaki sposób to robić. Pierwsze pytanie, czy zanurzamy się do linii serca, czy dalej?
Nie ma znaczenia. Jeżeli ktoś już wlazł powyżej serca, to jest bardzo, bardzo dużo.
Okej.
Uważam, że obecnie jest tendencja troszeczkę dzielenia włosa na czworo.
Rozumiem.
I myślę, że jeżeli już ktoś zdobył się na tak wielką rzecz, jak wlezienie do wody przy temperaturze -5, to ciało już dostaje po układzie nerwowym, hormonalnym, po wszystkich bodźcach tak mocno, że czy wejdziemy powyżej linii serca, czy do nasady szyi, nie będzie to miało tak wielkiego znaczenia.
Mhm.
Jeżeli nie wiem, czy masz tam na liście pytania jeszcze dotyczące innych części ciała. Masz? To może tu można byłoby się rozdrobnić troszeczkę.
No tak, bardzo proszę, powiedz w jaki sposób w ogóle się prawidłowo zanurzać.
Są takie miejsca, które są bardzo wrażliwe na temperaturę. Mówi się o tym, że są to miejsca wstrząsogenne, wstrząsorodne, ponieważ wstrząs jest to taka konkretna reakcja w organizmie i jeżeli zadziałamy na przykład wysoką temperaturą i poparzymy człowieka, powiedzmy o powierzchni ciała na 9% powiedzmy, załóżmy, prawda, 9% ciała, ale również poparzymy człowieka tą samą temperaturą, tylko że będą to same dłonie i stopy, które powiedzmy też mogą mieć łącznie podobną powierzchnię ciała, to takie poparzenie okolic tych właśnie wstrząsogennych okolic jest o wiele gorszym stanem niż jakby to były na przykład plecy. Tak? Jeżeli poparzymy dłonie, twarz, stopy, genitalia, to są o wiele gorsza jest odpowiedź organizmu, gorszy jest stan pacjenta, gorzej rokuje jego leczenie, niż jakby to na przykład właśnie były te plecy.
Mhm.
I jeżeli, tak samo z zimną wodą, jeżeli morsujemy tak, że mamy zanurzone dłonie, nie zanurzamy twarzy, szyi, tak? Czyli te wrażliwe okolice nie są wyeksponowane, można powiedzieć, że złośliwiec by powiedział, zabieramy sobie radochy, tak? Zabieramy sobie dużo możliwości rozwoju i robimy to tak na pół gębka, a inni by powiedzieli, że pomalutku.
Uważam, że dobrze jest dążyć do sytuacji, w której możemy nawet zanurzać głowę, całość ciała. Możemy dążyć do tej sytuacji, tak? Zaczynać od tego jest bardzo głupio, bardzo głupio, tak? Dlatego dobrze jest wymagać od siebie pomalutku coraz więcej, na przykład choćby linia sutków, tak? Potem szyja, tutaj bardzo, tak? Potem na przykład zanurzenie dłoni, kark można w ten sposób zanurzyć. I uważam, że sam fakt wejścia do zimnej wody jest świetny. I uważam, że nie powinno się nikogo dyskryminować, czy bo oni wchodzą, oni zanurzają dłonie, a inni nie, inni zanurzają dłonie, ale mają w rękawiczkach, a inni z kolei to uważam, że jest do niczego nie prowadzi. Myślę, że najważniejsze w morsowaniu jest to, co się dzieje w naszej głowie. To jest najważniejsze. Jeżeli my czujemy, że nawet już sobie nieźle radzę, powiedzmy, może czas zanurzyć te dłonie, to zobaczmy, tak? I wtedy sprawdzamy. Wtedy jest najlepiej. Więc odpowiadając na to pytanie, jak jest poprawnie, uważam, że każdy z nich jest poprawny. Na pewno niepoprawne będzie robienie tego pod presją grupy, wbrew swoim odczuciom i za szybko. Myślę, że to nie będzie ok. Najważniejsze, jak to sprowadza się do wielu rzeczy, jest regularność.